Nie narzekam, ale dzisiaj u nas za oknem tak. Nie mam co pokazać, ale myślę, że to usłyszycie. Myślę, że jest to związane z chińskim Nowym Rokiem i ktoś się do czegoś przygotowuje, ale ani ja nie widzę, ani nic się nie dzieje, <laughs> jedynie walą w bębny.
Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy nowy dzień. Chciałam się tylko pożalić, ponieważ wczoraj zgubiłam rogi. Znaczy nie zgubiłam, to nie tyle, że zgubione, po prostu zostawiłam kask na dole przy skuterze i się okazało, że jak wróciłam, to były obtrącone. Także nie wiem, czy to były dzieciaki, czy był jakiś upadek kasku niespodziewany ze skutera, ale tak się wydarzyło, że po prostu gdzieś były pospadane. Jeden jest zniszczony, więc muszę kupić klej, żeby to skleić.
Dzień dobry.
<laughs> Właśnie
<laughs> To właśnie Ewa. Ona coś wymyśli, zaczyna się śmiać, a to...
chciałam pokazać sławę, która przyszła do nas, sławę polskiego YouTube'a.
Słabe. Słabe. Słabe to ja mam oczy. Dlatego noszę właśnie okulary. Marki.
Te są bez marki, marki Boots chyba.
Dzień dobry.
Marki But.
W zależności od tego, kto je nosi, taka marka.
Nie.
Mamy celebrytę w domu dzisiaj.
Mamy celebrytę dzisiaj, tak? Założył okulary.
Wielkie szczęście stąpiło do waszego domu.
<laughs> Z czego się bardzo cieszymy.
Z okazji chińskiego Nowego Roku.
No, tak, oczywiście.
Pomyślałem, komu by tu prezent zrobić, pojawiając się osobiście.
I <laughs> niespodzianka przyszła. Słuchajcie, a podobnież, prawdopodobnie, tak Adam powiedział, że prawdopodobnież ten rok jest spod znaku węża. Czy chciałbyś się wypowiedzieć na ten temat? Jak przewidujesz ten rok?
Jakby to powiedzieć, jak ktoś mówi prawdopodobnie, to ja bym się wolał nie ustosunkować, to po pierwsze. Tak, a prawo niespodzianki to już Wiedźmin wiedział, co się dzieje. Nie, po pierwsze nie chciał się ustosunkowywać do tego, co mówi Adam, to po pierwsze, a po drugie, tym bardziej, jeżeli to mówi, że prawdopodobnie, bo prawdopodobnie to co?
Prawdopodobnie Adam.
Prawdopodobnie wąż, prawdopodobnie ryś, hiena, może leopard.
Nie no. Droga na Ostrołękę.
Wszystko jest możliwe.
No i tak zostawimy takie prawdopodobnie niedopowiedziane.
Powiedzmy sobie tak szczerze, po prostu miejmy nadzieję, iż prawdopodobnie będzie lepiej niż było.
Miejmy taką nadzieję. <laughs> Marcin był, ogórki mu smakowały, a ja w tej chwili gotuję mięsiwo. Ja wiem, że może jest nieładnie, że taki piękny kawał mięsa wołowego wpakowałam w słoiki, ale no przynajmniej ładnie wyglądało. I wiem, że na pewno będzie smaczne, ponieważ było świeżutkie. Jedziemy teraz na zakupy, na jakieś szybciutkie zakupy i oczywiście spróbujemy znaleźć klej do moich rogów, bo poodpadały. A z takich ciekawostek dzisiaj to chciałam powiedzieć, że groszek mi wykiełkował. Wprawdzie jeden po jeden, taki na próbę był, ale na razie żyje i ma się dobrze.
Jesteśmy w Angkor Markecie. Obwieszamy się.
Tak, jesteśmy. Ty, ale patrz, ten motocykl jakiś znany.
No to ten znany, jakiś znajomy taki.
Trzymaj. O.
Co też chcesz powiesić?
Mhm. Nie, już chyba zabiorę, bo to już...
Zabierasz? Ten to ja znam chyba nawet skądś. Co?
Patrz, jaki ten świat jest mały, co?
Świat jest mały. Wszyscy nas śledzą.
No właśnie, przed chwileczką spotkaliśmy też naszych sąsiadów.
Kogo spotkaliśmy?
<laughs>
Znaczy, no tak, no wychodzimy z domu oczywiście, sąsiedzi. No cześć, co u was słychać?
No tak, że tak to wygląda. Świat jest jednak mały.
No duży nie jest, jak to wygląda.
Dobra.
Wchodzimy. Bywa. Ty, słuchajcie, nagle biegnie jakaś załoga i dużo ich jest. Ale ciekawe, co to za akcja jest. Słuchajcie, naprawdę całkiem sporo ludzi biegnie, bo tu już biegli, biegli trochę, ja już zdążyłem kamerę wyjąć nawet. A tu dalej jeszcze lecą.
No i tak pod sklepem znaleźliśmy Marcina i przyjechaliśmy do Adama oczywiście. Jesteśmy u Adama, a później będziemy jechać do chłopaków.
Gdzie jedziemy? No dobra, to później do chłopaków, no.
Dżunku, jedziesz już? Hej, jedziesz już? Księżniczko?
Jedziemy już.
No jedziecie dobrze, to bawcie się dobrze. Do następnego. Do widzenia.
Lecimy na Szczecin.
Pa, pa! I zaraz się wybieramy do chłopaków, do dwóch braci, którzy zamykają knajpę na jakiś czas, przynajmniej to takie są plany, a chciałam powiedzieć, że jedziemy dzisiaj PCX-em z tego powodu, że chcieliśmy zrobić zakupy też jakieś i czekamy dalej na kufry, na ten Royal Enfield, który jeszcze Nie dotarły z powodu chińskiego Nowego Roku, więc musimy jeszcze chwilkę poczekać sobie. Ja właśnie wypatrzyłam takie niesamowite niebo, kolor czerwony. Bardzo ładnie to wszystko wygląda.
No ładne jest, ładne.
Jedziemy teraz do sklepu, do Ankoru, po jakieś zakupy jeszcze drobne i lecimy dalej. Czekam na Alana i właśnie patrzę, czy tutaj dalej jest taki wyścig ślimaków, jak był kiedyś. Oczywiście nie widać żadnego teraz. A może coś wypatrzymy. Są naprawdę bardzo duże ślimaki, które sobie tutaj mieszkają gdzieś w gąszczach trawy. Ale tym razem niestety nie da mi się ich uchwycić okiem kamery. Nie ma nic.
Oh, how are you?
I takie spotkanie znowu mamy.
Yeah, not bad. Fine.
I jesteśmy u braci. Jak widać, trochę ludzi jest. Następni zaraz będą dojeżdżać, ale my już jesteśmy.
Tak jest.
Tak? Byliśmy u chłopaków, lecimy coś zjeść teraz, bo bardzo głodni jesteśmy. Chociaż zjedliśmy już jakieś kotlety nasze z ziemniakami i z surówką z kapusty.
No myśmy dotarli, bo wiadomo, skuterem szybciej niż na pieszkę szybciej. Ewa po stracie rogów już kasku nigdzie nie zostawia.
Tak, teraz jest ze mną.
Naprawimy, naprawimy, nie przejmuj się. Skuterów pełno tam stoi, tak naprawdę, ludzi dosyć dużo.
Bardzo dużo jest, no.
No i zobaczymy, czy znowu trzeba będzie robić awanturę, czy dadzą jedzenie takie, jak powinno być.
Ktoś powiedział, że Magda ma siłę przebicia, <laughs> więc właśnie jak przyszły tutaj jakieś osoby, ktoś tutaj był, to powiedzieli, słuchajcie, dajcie nam dużo mięsa, bo inaczej Magda przyjdzie i zrobi wam <laughs> awanturę. I rzeczywiście dali. Więc siłę przebicia mamy.
Czyli czekamy na Magdę.
<laughs> Czekamy na Magdę, słuchajcie.
Słuchajcie, czekamy, czekamy, doczekać się nie możemy na znajomych. Wyjdę na ulicę, zobaczę. Pewnie wiedzą, gdzie to jest, na pewno wiedzą, gdzie to jest. Ale coś im długo zajmuje dojście. O, idą, idą, idą. Dobra, to już się doczekałem wreszcie. Nadchodzą. Darku, to do mnie machałeś? Czy do tych dziewcząt, co tam przechodziły? Tylko do mnie, no dobrze.
Słuchajcie, zjadłem, dobre było, ale mało. Zamówiłem następne.
Więc czekaj
Na co mam czekać?
na jedzenie.
No czekam na jedzenie, oczywiście.
Ja zamówiłam jeszcze brokuły, które już nie zdążyły dojść i chyba już nie dojdą.
No chyba coś wygląda na to, że nie dojdą te twoje brokuły. Tak bym cię... Podjadłbym ci brokuły i może bym nie zamawiał kolejnego, no ale mówi się trudno.
Zdarza się.
Zjedliśmy, zbieramy się, czas w drogę. Słuchajcie, tak się zastanawiamy. Autokary z turystami przyjeżdżają. Fiu, fiu, fiu.
Chiński Nowy Rok.
Myślisz, że to ze względu na chiński Nowy Rok?
No chyba tak, nie? No bo...
A co do nas do bloku by przyjechał autobus z turystami?
No ale może wynajmują na przykład.
Aha, no może, może.
Nie wiem.
Chyba ktoś imprezę robi i to taką niewąską.
Jeszcze tylko taka szybka wiadomość. Alan pracuje ciężko, żeby skleić wam film na jutro do oglądania, właściwie na dzisiaj. A tutaj takiego przyjaciela mam, jak widać. Pojawił się tutaj między naszą siatką a oknem. Taki duże coś. Nie wiadomo, co to jest. Ale ma dużo nóg. Naliczyłam tych nóg 8. Dobry wieczór. Wróciliśmy do domu. Okazało się, że dzwonili do nas rodacy. Przyjeżdżają w lutym. Będą tutaj w połowie lutego u nas w Siem Reap. A w międzyczasie zabrałam się za robienie tych mielonek. No właściwie nie mielonek, tylko mięsiwa. Otworzyłam słoiki, dodaliśmy żelatyny do tego i znowu gotuję. Okazało się, że mięso było jeszcze twarde, więc jeszcze mnie czeka kolejne gotowanie, w tym razem już delikatnie w słoikach z żelatyną. Ale przyznam się szczerze, że chyba to nie jest mój piece of cake, czyli właściwie nie powinnam chyba już się zabierać za robienie mielonek w przyszłości, ponieważ mi to nie wychodzi za bardzo. Ale jak to wyjdzie w smaku, to zobaczymy. A tutaj mamy ogórki, które są pięknie już ukwaszone. Będą czekać na to, żeby je po prostu wrzucić do zupy w przyszłości, ale w międzyczasie będę starała się zrobić jeszcze tak, żeby je schować do lodówki. I właściwie to tylko miejsce muszę zrobić i schować je tam, żeby zatrzymać proces kiszenia. A na dzień dzisiejszy żegnamy się z Państwem serdecznie i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
O, do zobaczenia! <laughs>